Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Czas na Seniora. Dziś gościmy w programie panią Olę z gminy Szamotuły. Nie od dziś wiemy, że polityka senioralna jest niezwykle istotna w ostatnich czasach. Społeczeństwo się starzeje, a zagadnienia związane z aktywizacją seniorów są bardzo ważne i wiemy, że należy i warto ich aktywizować. Dziś pani do nas przychodzi, żeby przedstawić kolejną ciekawą inicjatywę, z którą wychodzą seniorzy w gminie Szamotuły. Czy mogłabym panią prosić o opowiedzenie kilka słów na temat tego pomysłu?
Witam serdecznie, moje nazwisko Ola Słomińska, reprezentuję Klub Seniora przy Szamotulskim Ośrodku Kultury. Dzisiaj podczas tych naszych wspólnych zajęć organizowanych przez Państwa, zajęć senioralnych, ustaliłyśmy, że takim najważniejszym zadaniem, które by seniorów interesowało, jest takie niezależne mieszkanie składające się z pokoju, z aneksu kuchennego, oczywiście z własnej toalety i prysznica, bo to też jest bardzo ważne, i z takiej stałej opieki pielęgniarskiej, czyli opieka taka całodobowa. Też chcielibyśmy, aby w takim mieszkaniu była też dostępność do lekarza i w takim mieszkaniu, czyli w takim, nazwijmy to, domu pobytu takiego całodziennego dla naszych seniorów, żeby znajdowały się sale rehabilitacyjne i oczywiście sale do zajęć warsztatowych, aby móc rozwijać swoje pasje teatralne, muzyczne czy plastyczne lub inne jakieś wartości artystyczne. Myślimy też o wspólnych, takich międzypokoleniowym współpracy pomiędzy dziećmi z przedszkola, a pomiędzy seniorami. Wiemy, że takie spotkania najmłodszych dzieci z seniorem, którzy mają piękne doświadczenia, sprawdzają się i wykazuje się taka miłość obopólna i myślę, że i maluchy z tego skorzystają, a oczywiście też seniorzy, którzy nie posiadają własnych wnuków, którzy nie są obarczeni tym problemem, wtedy mogą pięknie też rozwijać się jako dający doświadczenie i wzór, a myślę, że każdy powinien z małych dzieci dowiadywać się, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o miłość, o piękno, o doświadczenie.
Tak, w pełni się tutaj z Panią zgadzam. Bardzo ciekawe pomysły i bardzo potrzebne, myślę, w każdej gminie. Ale rozumiem, że to jest tutaj, to się ze sobą zazębia, ten dzienny dom i ten projekt, ta inicjatywa międzypokoleniowa, to te spotkania miałyby się odbywać w tym domu, czy to jest jakby taka osobna...
Te spotkanie miałyby się odbywać w tym domu, a jeszcze najpiękniej by było, jakby to był taki kompleks, także i przedszkole, i razem ten dom dziennego seniora, taki całodobowy, żeby móc to taki, stworzyć taki duży kompleks.
Bardzo fajny pomysł, żeby te dwie grupy mogły obcować.
Także tak, tak, tak to, tak to te dwie grupy, żeby sobą współpracowały, nie tylko, że tak powiem, od święta na dzień babci czy na dzień dziadka, ale też takie projekty uczenie się, na przykład mogą różnych robótek seniorki przekazać, jak to się robi i tak dalej. Takiej miłości, również ogród mogłyby swój też uprawiać, bo to też przecież jest bardzo znana profesja wszystkim seniorom, pokazać, jak to się robi, tak, skąd również o, o zwierzętach, także mógłby być tam też również taki mały zwierzyniec, tak, także wspólnie. Myślę, że, że, że ta paleta, jeśli chodzi o ten program, mogłaby być jeszcze rozszerzana, jeśli chodzi, mówię, o małe zoo i ogródek i jeszcze inne takie pojęcia, które by mi się też tutaj jeszcze później nasunęły, ale myślę, że to, co już przedstawiłam, jeżeli to by było zrealizowane, no to by było pięknie, prawda, seniorzy kochani?
Tak, są Państwo tutaj bardzo, bardzo kreatywni i bardzo ciekawy pomysł, a proszę mi powiedzieć, czy jak Państwo myślą, jak można by to osiągnąć? Czy tutaj wsparcie samorządu?
No właśnie, ja myślę, że, że na pewno by trzeba napisać jakiś projekt, jakiś sensowny projekt, żeby to był dobrze opisany. Wiadomo, że wszystkie projekty trafiają do Unii i tak dalej, potrzebują wymaganą ilość punktów i to musi być skrupulatnie i tak rzeczywiście rzeczowo wszystko napisane, żeby to przy, przy tym przy, przysiąść, przy takim wniosku, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby ten wniosek dostał określoną ilość punktów, no i żeby zdobyć te pieniążki z unijne, a myślę, że również dofinansowanie moglibyśmy tutaj czerpać też z naszego samorządu lokalnego, tak? I ze starostwa, bo to te dwa podmioty też się tutaj uzupełniają i współpracują.
Dokładnie. Tak, zgadza się. Tutaj myślę, że właśnie środki unijne są, są dobrym miejscem, w którym mo- można by spróbować tutaj pozyskać te pieniądze.
Tak, tak. Tak, bo, bo wiadomo, jak na zachodzie funkcjonują, prawda, takie
A proszę...
Ale może jeszcze na przykład ktoś, kto ma.
domy
Dobrze, a na koniec jeszcze e, chciałam tylko zapytać, czy myśli Pani, że, bo tutaj Pani wspomniała e, o, o dzieciach, więc takie grupy, które by z tego skorzystały, to oczywiście seniorzy, ale także dzieci. A czy jeszcze ktoś by z tego skorzystał?
dzieci.
Z tej inicjatywy?
No ja myślę, że też z pasją mogłyby skorzystać panie, które na przykład są na jakimś bezrobociu, tak?
Tak, bo nowe miejsca pracy mi się wydaje, rzeczywiście.
Nowe miejsca pracy można potworzyć, także że to tutaj też by skorzystać. Albo też mówię, no jest wiele pań, które naprawdę i pięknie haftują e, i, i chciałyby przekazać jakimś młodszym pokoleniom. Można też to przeprowadzić z paniami, które teraz tak się bardzo to modne staje, e, z paniami, które zajmują się um, Koła gospodyń takich wiejskich.
Mhm.
No teraz troszeczkę to się inaczej mówi, przepraszam, może nie koła gospodyń wiejskich, ale koła gospodyń y, zorganizowanych, tak, w danej wsi czy w danej miejscowości. Także można też współpracę nawiązać z takimi paniami, z takimi gospodyniami, tak, takimi przyszłymi, jak to się mówi, też kandydatkami na żony, takie dobre żony, tak, bo to też jest ważne, żeby y, nauczyły się y, od starszego pokolenia, co jest ważne, szacunek, miłość i oczywiście zaradność, tak, bo to też po poznańsku.
Czyli tych grup. Tak. Dobrze. Tak, czyli duży projekt, dokładnie, duży projekt, dużo grup z tego skorzysta.
<laughs>
E, tylko będziemy trzymać kciuki, żeby udało się pozyskać dofinansowanie na tę inicjatywę. Bardzo dziękuję za wypowiedź.
Dziękujemy również, dziękuję pięknie.